Właśnie sprawdziłam i okazuje się, że pierwszy filmik tego typu nagrywałam rok temu, bo 19 kwietnia wrzucałam go na mój stary kanał. A ponieważ ostatnio myślałam o zrobieniu kolejnych lekkich porządków wśród książek na moich półkach, to stwierdziłam, że zrobimy sobie drugą edycję Google decyduje, ile książek mam sprzedać. Czyli robimy drugą edycję challenge'u Project Unhaul, w którym zaraz wylosuję sobie właśnie na tablecie, ile książek mam unhaulować do wyboru między 10 a 50, więc proszę, random number generator. Myślę, że tym razem jakby wypadło coś bliżej 50, to miałabym z tym dużo większy problem niż kiedyś. Natomiast myślę, że jak wypadnie też lekko powyżej 10, to będzie za mało i to będzie mało entertaining. Więc zastanawiam się, czy nie wziąć trochę więcej niż 10. A więc może to zmieńmy i będziemy generować między 15 a 60 tym razem, żeby była większa szansa, że ta liczba nie będzie taka mała. Dobra, mamy tutaj wpisane 15, 60, takie są limity i lecimy. 24. 24 książki. Spodziewałam się, że będzie tego trochę więcej, ale wydaje mi się, że jak teraz zabiorę się za wyszukiwanie tych książek, to będę miała i tak problem, więc tak, 24 książki do unhaulowania, 24 książki, które prawdopodobnie wystawię na sprzedaż na moim Vinted, które zostawię Wam w opisie, więc jakbyście byli zainteresowani którąś z tych książek, które teraz będę Wam pokazywać, no to jest szansa, że będą jeszcze dostępne na Vinted. Dobra, pierwsze co, to chciałam przyjrzeć się tej bardzo wysokiej półce z kryminałami, thrillerami. Myślę, że pozbyłabym się Chemii Śmierci. Troszkę mi jest ją głupio wystawiać na sprzedaż, bo nie wiem, dosłownie parę złotych mogę za nią wziąć, bo nie jest w jakimś super stanie, przez to, że to jest miękka oprawa bez skrzydełek. Ale i tak bym się chciała jej pozbyć, już ją czytałam. Ten Safe to w ogóle nie wiem, kurczę, do końca skąd on się u mnie wziął. Czy on kiedyś do mnie od jakiegoś wydawnictwa przyszedł, czy o co chodzi, ale absolutnie nigdy w życiu nic nie słyszałam o tej książce, nikt o niej wcześniej nie mówił. W ogóle jestem zaskoczona, ostatnio wam mówiłam o 13 minutach Sary Pinborough, a tutaj jest I niech zginę, to jest ta druga książka, której zupełnie nie pamiętam, wiem tylko, że mi się podobała i w ogóle ja byłam przekonana, że ja ją sprzedałam, ale na całe szczęście nie, więc może sobie ją kiedyś odświeżę w ogóle. Złota książka, złota książka, Złota klatka Kamili Läckberg. Bardzo ładna jest ta okładka, ale jakby nie odczuwam potrzeby posiadania jej książek i myślę, że nie prędko sięgnę po to akurat. To jest pierwsza część nowej serii tej autorki, a ja bym raczej chciała z Fjällbacką po prostu kontynuować, jeżeli mnie najdzie ochota na jej twórczość. I w ogóle teraz muszę przerwać, bo będę chciała się pozbyć Sherlocka Holmesa.
To już mi chodziło po głowie od kilku dni. Pozbywam się tego kloca Sherlock Holmes, Księga Wszystkich Dokonań, bo mam ją naprawdę od lat, a jeszcze ani odrobiny jej nie przeczytałam. Tutaj za tą dziczą kryje się Cyberpunk Odrodzenie Andrzeja Ziemiańskiego. Straciłam jakby całkowicie zainteresowanie tą książką i jej przeczytaniem, mimo że to jest Andrzej Ziemiański, którego czytałam całego Wiriona i był super, ale no mimo wszystko Cyberpunk to chyba nie jest za co chciałabym się zabrać. Mamy tu też Colleen Hoover i te trzy książki, które zaczynają się od Slammed, czyli Pułapka uczuć. W ogóle mi się nie podobają strasznie te wydania, one są takie słodko gówniane, masakryczne. Slammed, tutaj jest Nieprzekraczalna granica i Ta dziewczyna. I generalnie ja czytałam właśnie Pułapkę uczuć i to było takie no całkiem, całkiem, ale nic specjalnego, więc jakby absolutnie nie interesuje mnie zupełnie, co się dzieje dalej, a tym bardziej nie interesuje mnie perspektywa męskiej postaci, więc jakby ile mogłam poznać tę historię, to już wystarczająco poznałam, więc tych trzech również mogę się pozbyć. Dobra, mamy na razie 8 książek, czyli 1/3 i generalnie dawno już powinnam rozbroić tę półkę. Baśnioboru się pozbędę, to znaczy pierwszy tom jest Karola, bo kiedyś już pozbywałam się swojego Baśnioboru pierwszego tomu, potem stwierdziłam, że dobra, może to jednak przeczytam, Karol to przywiózł. No więc muszę mu po prostu oddać i do widzenia z Baśnioborem, bo mi się strasznie nie podobał, więc myślę, że bez sensu jest zabierać się albo jakby okłamywać się, że zabiorę się za ten tom drugi, bo spodziewam się, że jak mi już pierwszy nie siadł, to dalej wcale nie będzie lepiej. Wiecie, to nie jest wcale takie proste, bo nawet jak mi się coś nie podobało, to czasem mam obiekcje przed sprzedaniem tego i jakby no zniwelowaniem nieco tej mojej kolekcji, w której nawet takie złe książki też czasami się przydają. Ale może się pozbędę tego dziadowskiego Wiedźmina. Po co mi Wiedźmin? Jakby jeżeli kiedyś i tak się skuszę na kontynuowanie go, to pewnie to będzie i tak w audio. Dobra, walić, sprzedaję Wiedźmina, oba tomy opowiadań, w razie czego też na pewno będę mogła z biblioteki to wypożyczyć. Teraz się okazało, że ja mam 3 tomy Gone. Byłam przekonana, że mam tylko 2. Myślę, że to jest też czas podjąć bardzo dojrzałą decyzję i zrobić DNF-a tej książki, którą nie pamiętam już nawet kiedy porzuciłam, ale tak mi się nie podobało, jak ten autor pisze, ale na cały olbrzym tej książki, no to chyba jednak sobie po prostu ją już daruję, a w związku z tym myślę, że powinnam ją po prostu wreszcie sprzedać.
I chyba pozbędę się Harry'ego Pottera, ale zamierzam pozbyć się tych wydań pięknych w twardej oprawie. Bardzo mi się podobają, ale mam póki co tylko tom 7 i pierwszy gdzieś tam jest, zaraz muszę go wydobyć. No i może kiedyś będę chciała je mieć, ale obecnie po prostu nie mam miejsca na to, żeby zbierać nie wiadomo ile wydań Harry'ego Pottera. Mam to moje sentymentalne stare wydanie, którego nigdy się nie pozbędę i w którym wszystkie reready będę robić. No i wydanie ilustrowane też będę kompletować na pewno, a poza tym no to nie potrzeba mi tak naprawdę więcej do szczęścia obecnie. Więc póki nie mam miejsca i póki są książki ważniejsze, na które chciałabym wydawać hajs, no to pozbędę się tego nowego wydania. Tutaj tak, Elizabeth Frankenstein mówi papa. Czytałam, była całkiem spoko, ale wolę chyba jednak zatrzymać sobie oryginalnego Frankensteina, który <laughs> podobał mi się mniej, ale mimo wszystko wolę oryginalnego Frankensteina zostawić. Oprócz tego Vespertine po angielsku też mówi papa, bo mam już wersję po polsku. Ten egzemplarz nie będę wystawiała tak po prostu na Vinted, najpierw będę chciała go pomalować i może wtedy wystawię. Moja siostra morduje seryjnie. To było dziwne, słabe, pozbędę się tych znaczników i ją chyba też sprzedam po prostu. Co chcesz, myszko? Ja tutaj próbuję dobrać się do tego, co jest za wierzchnią warstwą fantastyki, aczkolwiek nie podejrzewam, żebym tutaj znalazła coś, czego chcę się pozbyć. Jak uważasz? Dam radę? Jeszcze 7 książek mi zostało. Dobra, wracam tutaj i chyba najwyższy czas pozbyć się częściowego mroza, czyli kasacja i zaginięcie, czyli pozbywam się chyłki. To ma 500 tomów, nie przeczytałam ani jednego, mogę przeczytać w e-booku, mogę przeczytać z biblioteki, jeżeli kiedyś mnie najdzie, nie wiem czemu to tutaj dalej leży. I Wotum Nieufności to jest bardzo polityczne, teraz serial leci, którego widziałam jakieś fragmenty, przestało mnie to zupełnie interesować, więc tych trzech też się pozbywam. Myślę, że jest też mała szansa, że sięgnę po Akademię Wampirów, więc Akademia Wampirów też wylatuje. Może kiedyś mi coś powróci, ale ona tutaj leży naprawdę długo, a też nie mam za bardzo ochoty się po prostu bawić w szukanie kolejnych tomów. Tak samo wypada chyba też Fałszywy pocałunek, no nie było to za dobre. Natomiast może i kiedyś bym przeczytała drugi tom, czy tam też trzeci, jeżeli wyjdzie, ale to wtedy sobie wypożyczę z biblioteki, bo jestem pewna, że w mojej bibliotece też to będzie. Nie mam potrzeby mieć tej książki na półce. Wydaje mi się, że też wypada Ruchomy zamek Hauru, bo już nie wiem ile razy miałam go gdzieś tam przeczytać przy okazji jakiegoś maratonu i nigdy nie chciałam i też niekoniecznie dobre rzeczy słyszałam o tej książce. Po prostu obejrzę sobie anime, jak będę miała tylko ochotę. I co? I została nam jeszcze jedna książka?
I jako 24 wlatuje Szamański Twist. No przepraszam, nie ma dużej szansy, żebym ja kupiła poprzednie tomy. Zresztą jeżeli z tego co słyszałam, mogę się męczyć równie jak przy Dorze Wilk, której nie dałam jeszcze tej ostatecznej szansy, więc Dora Wilk też duże prawdopodobieństwo, że w końcu wyleci. No to niestety, do widzenia. 24, mamy to. Dobra, było grubo, trochę mi to wybieranie zajęło czasu, ale mamy 24 książki. Dlatego, że nie liczyłam tutaj jeszcze tego pierwszego baśnioboru, bo tak jak mówię, on nie jest mój, więc ja się go nie mogę pozbyć. Ale z tych stosów, co tutaj mam, co możecie się spodziewać, że będzie na sprzedaż albo już <laughs> zostało sprzedane. Ruchomy zamek Hauru, Fałszywy pocałunek, tak sobie przypomnijmy, Wotum nieufności, Moja siostra morduje seryjnie, Vespertine to jeszcze chwileczkę poczeka, ale ona też będzie na sprzedanie. Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein, Harry Potter i Kamień Filozoficzny oraz Insygnia Śmierci w tych ładnych wydaniach w twardej oprawie, ani razu nie czytane oczywiście jeszcze. Ostatnie życzenie i Miecz Przeznaczenia. Szczerze mówiąc, jakiś tam kamień mi z serca schodzi, jak odłożyłam te książki na sprzedaż. I tak samo w przypadku Szczęśliwych Wysp Oceanii, gdzie już wyjęłam zakładkę, która się tu zdążyła trochę odbić nawet. No wreszcie się tego pozbędę i nie będę już miała w głowie tej książki, po prostu od razu jak skończę nagrywać, to walnę sobie na Goodreadsie, że jest DNF w tej pozycji. Szamański Twist, Akademia Wampirów tom pierwszy, w tej jeszcze nie filmowej okładce, ale ona jest w bardzo kiepskim stanie. No ja po prostu ją kiedyś kupiłam w dosyć niskiej cenie, w takim słabym stanie, bo chciałam przeczytać Akademię Wampirów jeszcze, mieć ją bez tej filmowej, przepotwornej w ogóle już okładki. No ale może za parę złociszy pójdzie. Kasacja oraz Zaginięcie. Drugi tom Baśnioboru, który już jest mój. Złota klatka Kamili Läckberg, która jest w ogóle nieprzeczytana. Safe był czytany chyba, bo ja to komuś pożyczałam. Chyba koleżance mojej mamy ostatecznie, ale sama nawet nie do końca wiem, o czym to jest. Może lepiej wolę nie czytać, żeby go <laughs> nie zostawić przypadkiem. I ostatni stosik, Chemia Śmierci, Slammed, Point of Retreat, czyli drugi tom. O matko, tak. Oraz This Girl, ta dziewczyna trzeci, czyli tak jakby pierwszy z męskiej perspektywy, Cyberpunk oraz ten wielki kloc, czyli Księga Wszystkich Dokonań Sherlocka Holmesa. I myślę, że Sherlocka Holmesa, którego miałam kiedyś czytać, ale ostatecznie absolutnie nigdy się do tego nie zabrałam. Nie wiem, czy będę czytać kiedykolwiek. Jeżeli będę czytać kiedykolwiek, to pewnie też sięgnę po wersję audio i pojedyncze sprawy sobie po prostu będę odsłuchiwać, bo no z jednej strony fajna jest ta wielka księga, ale z drugiej strony w żaden sposób tego czytać się nie będzie dało, a z trzeciej w takim wielkim zbiorczym wydaniu kiedyś widziałam ładniejsze wydania już, więc może za jakieś parę lat, jeżeli mnie akurat najdzie i zmieni się moje zdanie, no to kupię sobie po prostu ładniejsze wydanie. I tyle.
To wszystko. Może powinnam raz do roku, albo za jakiś czas się okaże, że może nawet częściej powinnam robić taki Project Unhaul. No coś troszkę podobnego mam też w planach, ale to na razie nic więcej Wam nie zdradzam, natomiast mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, widzimy się następnym razem, także do zobaczenia, to pa!